Witam wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem wam dzisiaj zaprezentować unboxing edycji kolekcjonerskiej gry Władca Pierścieni Wojna na Północy. Edycja kolekcjonerska niestety nie ukazała się w Polsce, co widać chociażby po tym, że tytuł jest po angielsku i była sprowadzona z Amazona. Sprawdziłem ją za jakieś marne grosze, bo to jakieś 70 parę złotych, tam niecałe 80 chyba zapłaciłem. Co jest bardzo korzystną ofertą na taką kolekcjonerkę. Jak widzimy, mamy szybkę, gdzie widać główne danie naszej kolekcjonerki. Z trzech stron jest szybka plastikowa, z tyłu nie ma. Gdzie widzimy figurkę. Z tyłu są tylko i wyłącznie informacje o samej grze. Nigdzie nie zauważyłem <clears throat> informacji o tym, co zawiera edycja kolekcjonerska. Mamy też paski Games for Windows Live. Nie wiem czemu. Gra wykorzystuje tylko i wyłącznie Steama. No ale przejdźmy do samej zawartości pudełka. Pudełko otwiera nam się z góry. I pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to figurka. W moim przypadku już rozpakowana, bo nie mogłem się doczekać, aż rozpakuję tę kolekcjonerkę. Widzimy, jest ona dość okazała. Prawdopodobnie wy teraz szczegółów nie widzicie, nad czym bardzo ubolewam. Ale tutaj mamy bardzo ładne logo gry. Może nie logo, a tytuł. Podstawka jest ozdabiana ornamentami, czy jakkolwiek to nazwać. Tworzy to bardzo dobre wrażenie. I sam troll się lekko rusza, aczkolwiek nie można powiedzieć o jakichś ruchomych elementach, jakkolwiek by to nazwać. Sam troll ma również jeszcze maczugę, którą można podwyższyć trochę lub obniżyć i trzyma jeszcze krasnoluda. Sama figurka wygląda naprawdę bardzo, bardzo ładnie i za samą nią warto dać to 80 zł, które ja dałem. Dalej, poza samą grą mamy artbook, który mimo małego formatu naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jest ozdabiany po bokach, błyszczy się to i owo na nim, co nie tylko logo gry się błyszczy, które jest pod tytułem.
I zawartość prezentuje się naprawdę bardzo ładnie. Ja bardzo lubię takie arty, jakie właśnie są zaprezentowane na stronach tego artbooka. Gdyby była możliwość kupna większej wersji artbooka, bardziej rozbudowanej, bazującej na całym uniwersum Władcy Pierścieni, to z pewnością bym się skusił. I jak widzimy, na końcu artbooka mamy kieszonkę. Kieszonkę, w której jest płytka. Jest to bonus DVD do gry. Na bonus DVD mamy wywiad z kompozytorem muzyki do gry, Ionem Turem, który komponował również soundtracki do serii Dragon Age, która powinna być znana większości z Was. I mamy również trzy ekskluzywne kawałki, które chyba nie są wykorzystane w grze, ale zostały skomponowane na jej potrzeby. Idąc dalej, zamknięcie artbooka też są takie ozdoby po brzegach. One są mniej śliskie niż sama okładka. No i idąc dalej mamy właściwą grę. Niestety nie jest ona w steelbooku. W steelbooku były tylko pierwsze egzemplarze. Ubolewam nad brakiem steelbooka, bo bardzo lubię steelbooki. A niestety tutaj nie mamy przyjemności posiadania takiego. Jest to, jak widać, angielska wersja, bo innej, jak już wspomniałem, nie było kolekcjonerki w Polsce. W środku mamy dwie karteczki. One w zasadzie były pomiędzy pudełkiem a artbookiem, które sobie przełożyłem. Jedna zawiera kod na dodatkową broń do gry, a druga zawiera kod do samej gry. Kolejnym elementem zwykłego pudełka z grą jest instrukcja biało-czarna. Nie zawiera ona klucza, który jest właśnie nadrukowany na karteczce, którą wam pokazywałem. Jest cienka, zawiera 8 stron plus miejsca notatki. No i sama płyta z właściwą grą, a właściwie to z 50% gry, bo drugą połowę trzeba dostać ze Steama. Zwykła, standardowa płytka, nic więcej, sztuk jeden. No i nad całym pudełkiem nie ma co się rozweselać. Ogólnie rzecz biorąc, po grze się nie spodziewałem cudów i dlatego oczekiwałem trochę na jakąś wyprzedaż. Ale naprawdę taki zestaw naprawdę warto dać to 80 zł. To nie są duże pieniądze moim zdaniem. Gra swoje też jeszcze kosztuje. U nas edycja zwykła to koszt około 50 zł. Sam klucz do Steama kosztuje 40-45 zł. Więc dopłacając 40 zł dostajemy bardzo ładny artbook.
Trzy świetne kawałki muzyczne, które są tylko w kolekcjonerce. Moim zdaniem najlepsze kawałki z tej gry, a przesłuchałem cały soundtrack i oczywiście bardzo ładną, klimatyczną figurkę z uniwersum Władcy Pierścieni. Pozycja obowiązkowa dla każdego fana uniwersum, jak i ludzi, którzy lubią takie zwykłe sieczki, bo fabuły w tej grze nie ma za wiele. Aczkolwiek coś tam jest, jakaś motywacja do zabijania kolejnych hord wrogów się pojawia. Dziękuję wszystkim za obejrzenie filmiku. No, do zobaczenia następnym razem.